Pewnie słyszeliście wiadomości, które obiegły całą Europę. W kuluarach władzy zapadają kluczowe decyzje, a polski budżet obronny czeka ogromny, bezprecedensowy zastrzyk gotówki. Ale czy na pewno wiecie, o jakich kwotach mówimy? To nie jest zwykła dotacja. To suma, która całkowicie zmienia zasady gry. Unia Europejska wpompuje w polski sektor obronny niewiarygodne czterdzieści trzy przecinek siedem miliarda euro. Powtórzmy, czterdzieści trzy i siedem dziesiątych miliarda euro. To historyczna kwota, która redefiniuje pojęcie inwestycji w bezpieczeństwo. To nie tylko liczba, to prawdziwa rewolucja dla stabilności Europy i potęgi militarnej Polski. Nasz kraj, jako kluczowy gracz na wschodniej flance NATO, zyskuje narzędzia, by stać się jeszcze silniejszym filarem sojuszu. Te środki pomogą zmodernizować wszystko, od czołgów po zaawansowane systemy cyberobrony. Stworzą tysiące nowych, wysokospecjalistycznych miejsc pracy w przemyśle, napędzając innowacje i gospodarkę. Co najważniejsze, zapewnią Polsce zdolność do szybkiego i skutecznego reagowania na każde zagrożenie.
To wszystko jest częścią strategicznego planu U E, aby wzmocnić swoją wschodnią flankę w obliczu globalnej niestabilności. Bezpieczna Polska to bezpieczniejsza Europa dla nas wszystkich.
Więc następnym razem, gdy usłyszycie o budżetach obronnych, pamiętajcie o tej liczbie. Polska wchodzi na zupełnie nowy poziom strategiczny i to z przytupem, dzięki sile europejskiej solidarności i tej naprawdę oszałamiającej inwestycji w naszą wspólną przyszłość.